Kochani, przyszła do mnie dzisiaj paczunia i dostałem nową serię kubków, którą możecie nabyć u mnie i na konkursie, który odbędzie się na 3000 subskrypcji. A kto stworzył to dzieło? Stworzył to Silver Signal, tak więc bardzo dziękuję, Mikołaj, za stworzone projekty, bo naprawdę wyszło kosmicznie. Tak więc te kubeczki będziecie mogli dostać u mnie na priv, ewentualnie do wygrania w konkursie. Tak więc zapraszam serdecznie do kanału Silver Signal. Subskrybujcie kanał, bo od Silvera również wleci secik na nasz konkurs na 3000 subskrypcji. Ale cały czas nie mogę uwierzyć, co dostałem jeszcze od Kudłatego. Zobaczcie, złoty przycisk YouTube na 3000 subów. Po prostu petarda. Jest naprawdę moc, tak więc jeżeli chcecie kubeczki, również Was zapraszam do Silverka. Silverek dla Was stworzy wszystko, co tam trzeba. Trzymajcie się, hej! Dzień dobry wszystkim, z tej strony Łukasz z kanału Detektorysta Japa. Witam serdecznie z mojej krainy, z mojego rancza. A dzisiaj tematem tabu będzie kolejny raz moja przyczepa. Zaczynamy sprzątanie delikatne. Widzieliście już mały szocik, że tak powiem, z nieba naszego dronika. I zaczynam brać się zaraz za robotę. Zrywamy to wszystko, żeby trochę tu więcej światła było. I co, kochani? Na pewno dzisiaj postaram się coś tu podkręcać, powyrzucać. Zaraz wezmę worki i będziemy ozonować przyczepę i zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Mam na to 1,5 godziny. Później muszę jechać do sanatorium, do babci, w odwiedziny, do pięknego miejsca Krasnobród. A później zobaczymy. Może pojadę jeszcze pokopię na zgodach w okolicy, bo tam mam trochę lasów. Może coś wyjdzie, nie mam pojęcia. Dobry nastrój, dobra pogoda. Tak więc, kochani, łapeczka do góry, komentarz dla zasięgu i lecimy dalej. Hej!
Słuchajcie, po prostu masakra. Zobaczcie, ile tu jest śmieci. Ile tu jest wszystkiego. Fua. Nie mogłem znaleźć maski mojej 3M, ale dzisiaj tak trochę inwazyjnie podziałamy. Wywalamy wszystko, pakujemy w wory i do utylizacji. A tutaj generalnie tak. Kochani, będę chciał odzyskać część rzeczy z tej przyczepy, jeżeli się uda. Oczywiście ta szafka to na pewno wyleci stąd, ale jeżeli chodzi o konstrukcję łóżka, to jak najbardziej może, to znaczy muszę sobie to zostawić na wzór. Nawet, o jakie tu cienkie listewki są. Słuchajcie, czy coś tu mamy w ogóle? Nie, tu jest pusto. Tu jest pusto, ale tu mamy jakieś buty, jakieś sznurki. Nawet papier toaletowy jest wiekowy. <laughs> Jest ok, jest gniazdko. Ale tego prądu nie będziemy tu używać. Będzie całkowicie inny. Mogę wam od razu powiedzieć, że wszedłem w współpracę z fajną firmą, o której niedługo się dowiecie, bo naprawdę będzie fajnie. Jeżeli chodzi o prądy, no to już mam generalnie zapewnioną pomoc w pewnym sensie i będziemy działać, tak więc będzie dużo, dużo, dużo energii w tej przyczepie. Weekend na pewno w niej przetrwamy. Do tego dojdą jeszcze w międzyczasie solary, które będą nam ładować to, ale do tego to jeszcze słuchajcie, bardzo długo. Zobaczmy, czy coś tutaj mamy. No nie, nie mamy tu nic. Ale widzę, że tutaj gdzieś przecieka. Ha, widzicie? Tu zgniło, przecieka. Dlatego Łukasz wpadł na pomysł, że będziemy gruzić wszystko, wyczyścimy, otłuścimy. Bardzo dobrze. Zabezpieczymy okna. No i poleci natryskowa żywica epoksydowa i do tego włókno. I w taki sposób ją zabezpieczymy. Na tyle, żebyśmy po prostu później tego nie robili, bo wiadomo, laminat z czasem może gdzieś się utlenić. Ta przyczepa o tyle dobrze, że była zadaszona, ale słuchajcie, to jest stary temat, 70 chyba 8 rok. No tego naprawdę trzeba podziałać, będzie solidnie z tym. Lecimy dalej, kochani. Drodzy widzowie, wyciągamy teraz stolik. Jeżeli uda się go wyciągnąć, udało się. Ten stolik posłuży nam, poczekajcie, przesunę się tu bliżej, posłuży nam jako szablon do nowego stolika, chociaż miałem w planie zrobić coś innego, ale tutaj się to nie zmieści, z tego względu, że będę chciał zrobić spanie dla 5 osób, dla całej mojej rodzinki, żebyśmy mogli gdzieś sobie na weekend pojechać i poobcować w naturze na dziko. Ale meble będą nowe, konstrukcje będą nowe, podłoga będzie nowa, wszystko będzie nowe. Tak trzeba, zrobimy już solidnie, ale tak, żeby finansowo też nas jakoś tam nie wykończyło. Lecimy dalej. Wywalamy półki.
Wywalamy półki. Co tu mamy? O proszę bardzo. Mamy jakieś klapeczki. Klapeczki jakieś stare mamy. Wywalamy to. Nie wiem jeszcze, jak to odkręcić. Ale out. Jeszcze stare ubrania po właścicielu. Patrz, jakie budki piękne. Tu mamy. Co tu mamy? Jakąś może ciekawostkę. Jak robimy urbexy, to robimy urbexy. Słuchajcie. Co to mamy? O kurde. Cyrlica. Nie wiem, co to jest. Co to jest? Słuchajcie, nie mam pojęcia. Jakiś schemat, jakieś pompy. Nie mam pojęcia. Może się pojawi jakaś ilustracja, ale tu jest jakaś karta gwarancyjna albo zakupu. W którym roku to było kupione? W 87 roku. 87 rok. Nie wiem, co to jest, przetłumaczę, to wam pokażę. Dodatkową ciekawostką jest jakiś proszek, zasypka Panadol Junior, słuchajcie. I to wszystko po niemiecku, ale nie, po angielsku jest. Po angielsku i generalnie co, 76 rok termin ważności, coś takiego, tak mi się wydaje bynajmniej. Jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić. No i co? Sraj taśma, o patrzcie, ta sraj taśma to już przetrwała długo. Co tu jeszcze jest? O, jeszcze są jakieś perfumki i body spray France. France, France, France. 97 rok. Termin ważności się skończył. Tu mamy jakieś perfumy. I to ruskie. <laughs> Out. Robimy out. Grzebyk może się jeszcze przyda. O. No i kochani, muszę zaraz sobie zobaczyć, jak to rozkręcić. Muszę to rozkręcić i muszę to wyjąć w jakiś sposób. Jeszcze nie wiem jak, ale zaraz się wszystkiego dowiemy. Jak zawsze muszą być komplikacje. Nie wziąłem tych bitów co trzeba na płaski śrubokręt, że to powiem płaską główkę. I chyba dzisiaj nic z tego będzie, żebym rozbierał te meble, ale zacznę. Słuchajcie, zacznę od ściągania tych gumek, żeby trochę jasności było w naszej przyczepie. Ale gdzie to? A tu jest, dobra.
O, już zaraz. Pyk. I nastała jasność. I nastała jasność. Wkrętareczka niestety dzisiaj nam nie posłuży. A, słuchajcie, ale tu się pyli to wszystko. To naprawdę myślałem, że pójdzie łatwiej. Pójdzie łatwiej, ale to chyba nie pójdzie tak łatwo, jak powinno być. Dobra, pyk. Mamy tu. A tutaj co mamy? Jak to się trzyma? Jak to się trzyma? A, tu jest tak, dobra. Już widzę, o co chodzi. Ajajaj. Zachciało się Łukaszkowi. Słuchajcie, zabawy z przyczepą. No, ale ja lubię wyzwania. Lubię pracować przede wszystkim. Tak więc myślę, że nie będzie tak źle. Muszę te oczka pościągać. O, muszę oczka pościągać. Ktoś idzie? A? Czy ktoś tu idzie? Nie, nikt nie idzie. No ale piesek nas alarmuje. Cyk. O, cyk i mamy. No i słuchajcie. Szybka jest. Szybka jest piękna. Wypoleruję ją tylko z zewnątrz i będzie naprawdę dobrze. Nie widzę, żeby tu gdzieś puszczało wodę, wilgoć. Tu jakieś kable idą jeszcze. Kurde. Ale tu jest namieszane w temacie. Ale co zrobić, kurde. Nic nie zrobi. Najgorsze. O kurde, poszła przyczepa. <laughs> Poszła przyczepa. O, nie podstawiłem nóżek. Dobra, to bierzemy się za robotę. W takim razie. Gdzie mam tutaj klucz? Jest klucz. Jest klucz. Bierzemy naszą drabinę techniczną i będziemy, słuchajcie, podnosić chociaż jedną tą nóżkę. Wszystko chodzi poprawnie. Bynajmniej chodziło. A czekajcie, z drugiej strony. Spróbujemy. Idzie noga. A czego ta nie chce nam iść? Ha. Idzie. Słuchajcie, jak na tak starą przyczepę, to i tak uważam, że jest naprawdę super. Jest super, dobra. Mamy. Przyczepa stoi stabilnie. Wchodzimy. Działamy. Za wiele czasu dzisiaj niestety nie mam na to.
Bo muszę jechać na Krasnobród niebawem, ale już nastała jasność. Już nastała jasność. <clears throat> Jest ok. Bardzo fajnie, <clears throat> że ktoś tu założył gumoleum. Tylko tak się teraz zastanawiam. Tak się teraz zastanawiam. Kurde. Żadne okno się nie otwiera. A widziałem w tych projektach, że się otwierały te okna. Tak więc o co chodzi? No co, kochanie. Ta ściana, to okno będzie do uszczelnienia. Tu widać, że gdzieś puściło, widzicie? Prześwit tego laminatu. No musimy zadziałać. Musimy zadziałać i to zdrowo. Bo to wszystko, zobaczcie. Wszystko tu zgniło. Tu wszystko zgniło, wszystko się utleniło. Ale dla chcącego, słuchajcie, nic trudnego. Nie dyrydy. Trzeba odkręcać. Lecimy dalej. Firanka. Pyk! No, roboty będzie dużo. Chociaż widzę, że czyszczenia z piany będzie zdecydowanie mniej. Ale słuchajcie, wygląda to strasznie. To trzeba przyznać. Ale spokojnie. Spokojnie. Dotrwajcie ze mną do końca, a zobaczycie, co będzie dalej. Będzie fajnie. Będzie ostro. Słuchajcie, ta piana to zejdzie moment. Ale do piany to trzeba założyć kombinezon i działać dalej. Poczekajcie, bo to wszystko opada. To wszystko opada. Musimy to wyciągnąć. O, wszystko zaraz będę ładował. Wszystko będę ładował zaraz do worów. O, i światełko odpadło. Dobra, musimy się dostać do włazu. No jak myślicie, kochani? Poradzę sobie z tym projektem, czy niekoniecznie? Dajcie znać w komentarzu. Ach, muszę trochę wyjść, bo jest Saigon. Jest Saigon konkretny. Uhu. Szczury lecą, kable wiszą. Ach. Trochę nam to zejdzie. Inaczej jak się ogląda filmy projektów, o, patrzcie, projektów na YouTubie, a inaczej jest A tu był taki nawet włącznik, który właśnie uszkodziłem. Ale oczywiście to wszystko, słuchajcie, gruzimy. Gruzimy to na tyle, żeby zrobić to od nowa. I tak to wygląda, zobaczcie. Ale jest tu. Ha, kipisz jest zdrowy. Kipisz jest zdrowy, ale z tego co widzę, to będziemy musieli zrobić wentylację. Na pewno. No i klima. Wejdzie klima. Będzie klima, będzie fajnie. Ajajajajaj. Zostańcie ze mną do końca tego projektu, bo coś czuję, że będzie naprawdę grubo. Jak chłopaki pisali w komentarzach, dużo cierpliwości. No zobaczcie, teraz jest jasność. Teraz jasno widać. Dużo cierpliwości, no i przede wszystkim godzin spędzonych przy tym projekcie. Ale damy radę, nie? Jak myślicie? Damy radę. Efekt finalny ja już widzę, ja już czuję, jak będę jeździł tą przyczepą z rodziną, sam, na wyprawy, poszukiwania, na wycieczki. Coś pięknego, naprawdę. To będzie klimat. Dobra, kochani, zaczynam sprzątanko. Słuchajcie, nie wiem, co autor miał na myśli. Jakieś takie listoweczki. Ciach, pach. To płytka zapachowa, słuchajcie, i to wiekowa. Wiekowa, wyprodukowana w Krakowie firma Anida. No, to prawdopodobnie już nie istnieje ta firma. Tu macie taki jeszcze stary włącznik pokrętłowy. Widzicie? A tu mamy prąd. Tu mamy prąd. Słuchajcie, lampy zdejmujemy. Patrzcie. Kto tu myślał, że kiedyś będą jakieś LEDy? O, ale tu się sypie. Tadam! Dzisiaj chcę pozrywać te wykładziny, chociaż dookoła trochę ogarnę tą pianę, żeby przyczepa zaczęła oddychać. Bo nie wygląda to za dobrze na chwilę obecną, ale powiem wam szczerze, drodzy widzowie, nie wiem, czego ja się podjąłem.
Czego ja się tego podjąłem? <laughs> Trzeba było kupić gotową, ale z drugiej strony, słuchajcie, takie projekty są fajne. Człowieka uczą, a tym bardziej, że mam zamiar skończyć tą przyczepę i zrobić drugą jeszcze kupić, bo mam pomysł. Mam dwa pomysły, które chcę zrealizować i chcę mieć dwie takie przyczepy. Słuchajcie. O! No, jest dobrze. Powiem wam, że jest tu ciepło, tylko tak się zastanawiam, jak ja tu zmieszczę tyle osób. Nie wiem, ale będziemy myśleć, żeby tu nasza piąteczka się zmieściła. Lecimy dalej. Kolejna ciekawostka. Oprawka przyklejona na klej była dokładnie w tym miejscu. No i macie firmę Siema. Cinema. Do 15 W. 79 rok. No to słuchajcie. Naprawdę. A, ten laminat naprawdę jest delikatny. Ale musimy tą elektrykę to porozpinać. Jak to nazwać elektryką? Zaraz pójdę, przyniosę szczypce i to wszystko wygruzimy. Py. O. Powiem szczerze, daję radę bez maski. Daję radę bez maski. Gdzie tu mamy szczypce? Są szczypce. Mamy szczypce i działamy dalej. Trzeba odciąć ten prąd w jakiś sposób. Jeszcze nie wiem jak się tam dostanę, ale może się dostanę. O, poszło. Poszło. Tu odcinamy i elektryka. Cała elektryka. Ale a propos elektryki, poczekajcie. Zaraz wam coś pokażę. Tu oczywiście mamy jeszcze nasze żaluzje. Zobaczcie, jaka elektryka. Bezpieczniki automatyczne. Słuchajcie. Pokażę wam starego typu. No i tak był na działce pociągnięty prąd, który wychodzi na zewnątrz. Aby było więcej miejsca, to chyba trochę porozbieramy. Miałem brać na miarę, ale generalnie ale. Damy sobie radę bez. Tym bardziej, że tu będzie całkiem inny system. O, proszę bardzo. Jak to wszystko samo odchodzi.
Trochę muszę uważać na moje plecki. O, tadam, poszło. Tu jeszcze mam wykładzinę. Dobra, poszło. Ale tu jest kipisz. No i patrzcie, tu te uszczelki będą prawdopodobnie do wymiany, bo jest mała nieszczelność, widzę na przelot. Widzicie tutaj? Co dalej mogę powiedzieć? No laminat jak laminat, bam, bam, bam. Ale jak polecimy to żywicę epoksydową wszędzie, tak jak tu, to powiem wam, że będzie super. Będzie super. A tu mamy, kurde, nasze cabrio. Tu mamy nasze cabrio. Te zawiasy będę musiał poodkręcać tutaj i zrobić z tym robotę. Zregeneruję to, żeby to było w oryginale. Kochani, co? Sprzątamy i lecimy dalej. No i teraz ciekawostka. Ciekawostka jest taka, że mamy tu kartkę. 0779 rok. Jakiś numer i słuchajcie, to było pod wykładziną. <laughs> To było pod wykładziną. Jednej rzeczy nie sprawdziłem, ale zaraz sobie zobaczę. Numer, powinien być jakiś numer jeszcze gdzieś na szafce kuchennej. Ale to zaraz do tego dojdziemy. Ogólnie co wam powiem. <laughs> No, załamany jestem. Jak oni to montowali te drzwi. Wszystko trzeba poprawić. Tu nowe zawiasy. Słuchajcie, to wszystko na drewienka jest. To chłonie wilgoć. Tam jest jakaś dziura, widzę. A, bo tu prądy. Tu prądy szły, ale spokojnie. My to wszystko... A, tu sklejka jest. Bardzo dobrze ktoś pomyślał z tym. Tu jest sklejka, ale to będziemy wszystko zrywać. Może komuś dwa śledzie do namiotu. A, trochę się zmęczyłem. Trochę się zmęczyłem, słuchajcie. Trochę to trwa, muszę wyjść trochę się przewietrzyć. Muszę się przewietrzyć. O, dzisiaj piękna pogoda, słuchajcie. Piękna pogoda, rano przymroziło, ale jest zdecydowanie pięknie. No i ja zaraz będę miał robotę na ranczu. Tu moje winogrona, tu moja pigwa. Już nie będę tam przechodził, tam gołębnik stary mojego dziadka. No niestety gołębi już nie ma, bo nie ma kto się tym zajmować. Ale kretów nie brakuje. Kretów nie brakuje, bażantów nie brakuje, zwierzyny nie brakuje. Naprawdę jest tutaj dużo. Dlatego lubię tu przyjeżdżać, obcować z naturą. Wiadomo, Roztocze Zachodnie. Naprawdę można wypocząć. Tylko ja nigdy nie wypoczywam, co najlepsze. Zawsze ciężko tu pracuję. Ale tak to musi być. Tutaj macie pozostałości tych mebli, które wywaliłem.
Zaraz zobaczmy, czy coś tu jest w ogóle, nie? Gdzieś czytałem na forum, że powinien być jakiś numer, ale ja go tu nie widzę go kompletnie. Nie widzę tu nigdzie. Ach, tu jakieś blaty. Wszystko na utylizację pójdzie. Żadnych smaczków takich dodatkowych nie było w środku, oprócz rzeczy osobistych, ale co? No, tutaj mamy ryskę, a ta ryska generalnie powstała, kiedy wyciągaliśmy przyczepę, ale postaram się to spolerować na tyle, żeby nie było tego widać, ale generalnie same szyby, słuchajcie, są naprawdę w doskonałym stanie. A, już wiem, dlaczego zaciekło. Już wiem, dlaczego zaciekło. Jest pęknięta. Jest pęknięty laminat. I teraz pytanie do widzów, ekspertów, którzy się znają na tym bądź robili projekty. Czy da radę to skleić, żeby nie wymieniać tej całej szyby? Bo wiadomo, generujemy koszty. O, tutaj tak samo. Widzicie, tu wpada nam woda. Nie ominie mnie to, żebym wymieniał te uszczelki. Chyba że jakoś to zabezpieczymy, ale zobaczymy. No tniemy budżet, tniemy, bo jest dużo naprawdę pracy i inwestycji w tym. Tak więc nie wiem, czy się w 10 tysiącach w tym zmieszczę, ale spokojnie będziemy robić to sukcesywnie, regularnie. Tak więc damy radę jakoś. Na pewno ta baklista będzie do wymiany, bo jest malutka. Będę chciał zamontować tu taką szeroką, szeroką, dużo, żeby tu nam się zmieściły inne urządzenia, które zobaczycie niebawem na moim kanale. Dlatego zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania, komentowania, włączenia dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco z tematami. I co, kochani, ja na dzisiaj kończę. Sprzątam w środku, sprzątam tu na zewnątrz, trzeba pograbić te pianki i trzeba będzie wywieźć to na PSZOK. Kochani, ostatnie poprawki sprzątania. Zaraz sobie to położę tu przy starej kuźni mojego dziadka. Zobaczcie, jeszcze jakieś stare gniazda. Spawał robił wszystko ze stali. Taki metaloplastyk. Kochani, tu już pograbione. Wstępnie oczyszczone. No mówię, ta piana to będzie na następny raz. Na następny raz to będą meble. A później będzie piana. Ozonator włączony. Zamykamy przyczepę. Słuchajcie. I mamy gotowe. Ja się po prostu nie mogę nacieszyć tą przyczepką niewiadówką, ale już niedługo, już niedługo ruszamy. Już niedługo ruszamy z tematem. Dobra, kochani, lecimy. Lecimy, sprzątamy.
Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Kolejna część odcinka będzie już prawdopodobnie z lasu, jeżeli się dzisiaj wyrobię, ale chciałbym zrobić to w dwa w jednym z tego względu, że no będę przy okazji koło Krasnobrodu i zamierzam jeszcze gdzieś skoczyć, coś pokopać chwilę. Zaczynamy projekt oficjalnie. Pierwsze prace przy Niewiadowce, to znaczy pierwsze to były, jak wymienialiśmy piasty, koła i tym podobne, ale teraz już środek jedziemy, tak więc następnym razem gruzimy meble i będzie się działo dużo, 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 dużo. Dobra, to trzymajcie się cieplutko. Strzałeczka, hej!